Witam w kolejnym odcinku Bitwy Tygodnia. Tym razem zamierzam pokazać bitwę AMX ELC, francuskim czołgiem lekkim piątego poziomu. Dość nietypową maszyną. Nie ma zbyt wielu czołgów piątego poziomu. Praktycznie są tylko dwa, BDR i ELC, które mają armatę 90 mm, co zapewnia im sporą przewagę. Umożliwia zadanie dużych obrażeń jednym strzałem. Tutaj, ponieważ to jest czołg lekki, to pierwsza rundka, próba wyspotowania czegoś dla artylerii. Chociaż artyleria jeszcze się przestawia, więc to bardziej zorientowanie się, kto gdzie jest. Tutaj już mój towarzysz z Plutonu, dość często zresztą gramy razem, Paje. Akurat musiał znikać, coś tam zrobić, więc postanowił, że zaszarżuje, coś tam jeszcze zrobi. Próbowałem mu dać obrażenia po podświetleniu, T29, nie udało się. Tutaj Su-152 go dorwało, a nasz Tiger wyjechał na T-34-85. Co do wad AMX ELC, tutaj można je zobaczyć świetnie. Po pierwsze, długo celuje. 3 sekundy celowania to jest naprawdę długi czas. Dłużej celuje tylko KW-1, ale to jest czołg lekki, więc celowanie nie jest takie proste. Tutaj miałem trochę szczęścia, strzeliłem w ruchu, ale ryzyko nie było zbyt wielkie. Tutaj trochę przyspieszę. Tutaj próbowałem uszkodzić jeszcze Cromwella. AMX ELC to jest trochę jak Hellcat. Też tak. Raz świecimy, raz strzelamy. Mobilny niszczyciel czołgów. Ale ponieważ jest to czołg bardzo, ale to bardzo niski, tutaj po lewej przejeżdżam akurat obok wraku Hellcata, to często można się przemknąć niezauważonym lub po prostu nietrafionym przez różne miejsca. A co do wad tego czołgu można jeszcze zaliczyć to, tutaj nikt nawet na mnie nie spróbował strzelić. Co do wad tego czołgu można jeszcze zaliczyć fakt, że nie skręca najlepiej. To mi bardzo w nim przeszkadza, ponieważ często taranuje jakiś inny czołg przez przypadek, ale skręca wystarczająco. Tutaj miałem dylemat, czy skręcić na T29 i AT2, ale zdecydowałem się tego nie robić. Tutaj popełniłem błąd, jadąc prosto na grilla. AMX ELC jest chyba jedynym czołgiem lekkim, który nie ma wieży. Wychył działa jest tylko 25 stopni w prawo i w lewo? Może 15? W każdym razie nie jest największy, więc trzeba jechać prosto, żeby kogoś trafić. Tutaj miałem szczęście, trafiłem gąsienicę tego Su-8. Nie mogłem go staranować, za mało życia. Tutaj mimo wszystko staranowałem go za 10 punktów. Tutaj już spokojnie dobitka.
Było 9-8. Sytuacja nie była wyjaśniona, ponieważ my mieliśmy artylerię, oni nie, a na Ruinbergu artyleria nie zawsze ma rolę do popisu. Tam nasz Hamel był sam, więc mógł zginąć. Tutaj pudło. AMXLC nie jest snajperem, chociaż czasami trafia. 10-9. Czołg za czołg. Wciąż jest groźnie. I przypomniałem sobie, że widziałem Jacksona T30, Jacksona Pancera 4 i T34. I miałem nadzieję dobić Pancera 4, ale za bardzo bym się wystawił Jacksonowi, więc delikatne wychylenie się, przycelowanie i zawsze to pestkę mniej do wsadzenia dla naszych. Tutaj nagle mi wyskoczył T34 zza pleców, zupełnie nie wiem skąd. Szczęście, jak Pantera przytomnie go dobiła, a on spudłował. Tutaj Churchill 1 dobił Jacksona. W World of Tanks już tak często bywa, że jeżeli raz mamy szczęście, to mamy je dość stale. Tutaj spróbowałem Pancera 4 w ruchu trafić. Szanse były oczywiście minimalne, ale postanowiłem spróbować i tak zdążę przeładować, zanim do niego dojadę. To jeszcze on spudłował. Przypominam, że ten czołg jest niziutki. I zanim strzelił po raz drugi, zdołałem go dobić. Tutaj jest, że zacząłem się martwić o wynik tej bitwy. 12-12. Praktycznie nie miałem co zrobić. Dwa ich czołgi. O, żaden z nich nie był na jeden strzał. Przeciwko mnie i artylerii. Cóż, powinienem był spróbować kogoś podświetlić, więc ustawiłem się tutaj z lornetką. I miałem nadzieję, że zaświecę Stuga lub Shermana 8. Wsadzę jeden pocisk i zniknę. Tak byłoby najbezpieczniej. AMXLC ma świetny współczynnik kamuflażu. Tutaj Sherman 8 się pojawił. Stug też się pojawił. To chyba ja ich zaświeciłem. Zasięg widzenia nie jest jakiś powalający. Tutaj, 360 metrów. Tutaj strzelam pudło niestety. Nie mam jeszcze szóstego zmysłu. Nie wiem, czy się tutaj zaświeciłem. Nawet się zastanawiałem, czy mnie zobaczył. Obrócił się w moją stronę w końcu, więc musiałem skręcić, żeby zrobić unik, gdyby spróbował do mnie strzelić. I tutaj bitwa już na najwyższych obrotach. Sherman 8, 21 punktów życia. Hamel 160. Stug pełny HP, ja 31. Kto wygra? Nie przepadam za tak ostrymi końcówkami.
Tutaj znowu Stug spudłował. Jeżeli wiemy, że jakiś szybki czołg ma wyjechać zza rogu, to warto mu dać większą poprawkę. Tutaj 1 za 1. Sherman 8 zabił Hummela. Ja go zabiłem. Stug mnie ścigał, więc byłem dość bezpieczny. Miał małe szanse, żeby mnie dogonić. Tutaj jeszcze spokojnie mogłem się rozejrzeć. Tam był. W tym momencie wiedziałem, że jeżeli on by mnie ścigał, to by mnie nie dogonił, ale ponieważ było widać, że jedzie na kapa, postanowiłem się na niego jakoś tak zaczaić z boku. Przyspieszę, bo ta bitwa jeszcze dość długo trwała. Moim planem było znalezienie jakiegoś krzaczka w okolicach J9 tamtej strefy. Tutaj szukam bezskutecznie krzaczka, aż wreszcie mi się pojawia. A może tam? Postanowiłem spróbować. Tutaj nagle się zaświecił. Chyba mnie nie zauważył, nie odwrócił się. Myślał, że jadę stamtąd. Spokojnie celuję. Strzelam. 70% obrony bazy. I wreszcie szanse są równe, ponieważ każdy z przeciwników jest na jeden strzał. Znaczy w sensie ja jestem na jeden strzał i on jest na jeden strzał. Tutaj zdecydował się przerwać kapowanie bazy. A się zastanawiam, jak go zabić, jak go zabić. Zaraz, zaraz. Czy ja go muszę zabić? Postanowiłem pojechać do bazy, ponieważ skoro on nie kapuje, jeżeli on by zaczął kapować, to ja nadal miałbym czas, żeby wrócić. To jeszcze postanowiłem wyjrzeć, czy się go uda strzelić jakoś z boku. A nuż by się udało, ale co mi tam, liczy się zwycięstwo. Owszem, specjalista na AMX ELC to jest coś, czym się można pochwalić, ale zwycięstwo jest ważniejsze. Podwójne. Tutaj moja załoga jeszcze nie jest perfekcyjna. Jak odbyła się ta bitwa, to miała może 87%. Podwójne doświadczenie przez cały tydzień mi na pewno nie zaszkodziło. Przez weekend jej na pewno nie zaszkodziło. Kiedy to kręcę, mają już 90 parę. Wkrótce pewnie dojdą do 100%. Tutaj wykorzystałem wrak tego Churchilla. Przyspieszę nagranie, bo nie ma czego oglądać. Korzystałem wrak Churchilla jako osłonę z tyłu. Zaczaiłem się z tej strony, myśląc, że on spróbuje być sprytny. Tutaj już kap się zaczyna kończyć. 70%. Wróćmy do normalnej prędkości. On nie był sprytny. Tutaj wrak dał mi osłonę. Zajmowałem bazę. Spróbowałem go tutaj postrzelić. Niestety brak przestrzału. Nie chciałem oberwać. W końcu bym zginął.
A zwycięstwo dawało mi, a nie robienie niczego dawało mi zwycięstwo. Tutaj on strzelił w wrak, a ja się odbiłem. Skapowałem bazę i tak mam obrońcę i okupanta w jednej bitwie AMX ELC. Cześć!